Zdobywca bramki Fiodor Cernych. Fiodor, drugi gol w Jagiellonii, ale chyba najważniejszy w tym momencie, bo tamta bramka w Szczecinie to było tylko trafienie honorowe. Dzisiaj zapewnia komplet punktów.
No tak, o dzisiejsze bramki dużo się cieszę, bo wygrali mecz, ależ to, nie wiem, to cała drużyna pracowała na tą bramkę, to wszyscy razem cieszymy się i mamy nadzieję, że to koniec tej czarnej pasy.
Trochę mecz podobny do tego z Lechem Poznań, prawda? Gol dość szybko zdobyty, potem obrona, żeby przede wszystkim utrzymać zero z tyłu.
Zgadzam się, ależ musieliśmy dzisiaj, nie wiem, wygrać ten mecz, nie ma różnicy jak, no zdobyliśmy bramkę, jednej wystarczyło, wygrali mecz i mam nadzieję, że wszystko pójdzie dalej.
Teraz jedziecie na dwa wyjazdy z drużynami, w którymi prawdopodobnie będziecie walczyć o górną ósemkę, no bo Zagłębie i Termalica to są te drużyny, które będzie trzeba tak naprawdę wyprzedzić.
No wiemy, że to ważny mecz, będziemy pracować nad tym, nie wiem, będziemy pokazywać swoją grę, próbować. Zawsze idziemy, żeby wygrać, no ależ będzie widać, co tam będzie tam.